Oczywiście, że jestem zawiedziony takim rozstrzygnięciem tego sezonu. Na pewno nie tylko takie uczucia to towarzyszą mi, ale wielu, wielu sportowcom i kibicom na, na całym świecie, nie tylko, i nie tylko naszej dyscypliny sportu, ponieważ istotą sportu jest, są rozstrzygnięcia sportowe. No, z, z racji tego, co się dzieje w, na całym świecie i, i tego zagrożenia epidemiologicznego, decyzja podjęta przez władze P G N I G Superligi była właściwa, bo trzeba pamiętać, że zdrowie nas wszystkich jest najważniejsze. Oceniając grę i drużynę Azotów Puławy, należy podzielić to na, jakby na dwie części. W pierwszej części to jest końcówka roku dwa tysiące dziewiętnastego, gdzie ta nasza gra była bardzo, bardzo nierówna, gdzie w tym momencie trochę próbowaliśmy się zgrywać, szukać swojego stylu grania, musieliśmy nawzajem poznać siebie i, i to wymagało dużo czasu i dużo, dużo ciężkiej pracy. Natomiast druga część to jest ten początek dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy już myślę, że wiedzieliśmy o sobie jako, jako drużyna znacznie, znacznie więcej. Wiedzieliśmy, na co nas stać, dokonaliśmy kilku korekt w składzie, trochę też i w sposobie grania i to zaczynało przynosić zamierzone, zamierzone efekty. Bardzo dużo czasu poświęcaliśmy na, na analizę tej naszej, naszej gry i jakby kluczem do tej oceny były te mecze rewanżowe, które graliśmy w ramach P G N I G Super, Superligi i tutaj nasze, nasze jakby poczynania, to, to co robiliśmy na boisku, w statystykach wyglądało już naprawdę bardzo, bardzo dobrze, bardzo optymistycznie. No i tak naprawdę to, to śmiało patrzyliśmy w przyszłość, patrz, mówiąc tutaj o, o możliwości ewentualnej grze w ćwierćfinale czy półfinale Mistrzostw Polski. Nie chciałbym tutaj wy, wy, wystawiać jakichś laurek czy konkretnych indywidualnych ocen i wyróżnień dla poszczególnych zawodników. Przede wszystkim w tym sezonie staraliśmy się budować tą drużynę, przy, co było niezwykle istotne przy tak wielu nowych, nowych zawodnikach, którzy w tej drużynie się pojawili. I, I to było naszym głównym celem, aby stworzyć drużynę, taki kolektyw ludzi, którzy w tych trudnych, najważniejszych momentach sezonu będą potrafili walczyć jeden za, za drugiego i uważam, że to nam się udało. Tak naprawdę też nie patrzyliśmy konkretnie, nawet patrząc na poszczególne pozycje, na indywidualnych, na zawodników, tylko właśnie na pozycje, bo mieliśmy po dwóch równorzędnych zawodników na, na, na danej pozycji i, i staraliśmy się, aby każda z tych pozycji, a więc dwóch zawodników, którzy na tej pozycji grali, dawali nam określoną jakość, która będzie dla nas takim gwarantem tego, że, że ta, że ta gra nasza będzie na poziomie takim, jaki będziemy oczeki-, jakiego oczekiwaliśmy.
Sezon zakończył się w taki sposób nieoczekiwany dla, dla wszystkich i jakby też możliwość wspólnego trenowania grupowego i wspólnych zajęć z piłkami czy wspólnych treningów nie jesteśmy w stanie przeprowadzić na, na tą chwilę. Natomiast w momencie, kiedy została ogłoszona decyzja o tym, że na, na razie rozgrywki są wstrzymane, przewidując jak gdyby to, co się może dalej wydarzyć, przygotowaliśmy taki czterotygodniowy plan takiej pracy indywidualnej dla poszczególnych zawodników, który, który jest aktualnie realizowany. I tutaj niestety, ale zdalnie poprzez analizę zapisów treningu z różnego rodzaju aplikacji obserwujemy nad tym to, co robią indywidualnie zawodnicy, nagrywają różne filmy, czasem bardzo, bardzo wesołe i, i tak na razie na dzień dzisiejszy praca nasza wygląda i wygląda na to jeszcze, że ta praca potrwa w ten sposób przez najbliższe kilka tygodni. Razem z moim synem Filipem chciałem wszystkim sportowcom, wszystkim kibicom życzyć dużo zdrowia i
I dużo cierpliwości,
tak, abyśmy w momencie, kiedy już to będzie możliwe, mogli wszyscy razem spotkać się na różnego rodzaju arenach sportowych i móc cieszyć się rywalizacją sportową. A w tym momencie pamiętajcie o tym, że
żeby zostać w domu.
tak jest, zostańcie w domu.